Kochani, witam się z Wami serdecznie spod Lidla we Francji, dokładnie w miejscowości Reims. Mamy tutaj przystanek, słuchajcie, naszego Eurotripa i mamy już takie wnioski, że <laughs> wydaje mi się w ogóle moja grzywka, słuchajcie. Ona jest na bok dzisiaj, dlatego tak śmiesznie wygląda. Wydaje mi się, że nie, że Francuzi, Niemcy, Francuzi uwielbiają Lidla, dlatego że zobaczcie, ile zostało koszyków. <laughs> Tylko tyle, musieliśmy czekać na koszyk, także naprawdę wszyscy są po prostu dzisiaj na zakupach.
9 czy coś. Tak, tu jest małże Jakuba.
Małże Jakuba.
Za 8 euro małże Jakuba.
I kąpasy 8 euro.
Święcie to Oj, przepraszam.
Co to jest? Co to jest?
Małże.
Kurczaczki. Tym to fajnie wygląda.
Mhm.
Małże? To małże?
No. Ty masz małże, trzymasz. Małże u nas też ogólnie są.
Jakieś mięso weźmiemy, czy to nie warto? Co?
Mhm.
Mogę?
3 kiełbaski, tak?
Trzy kiełbaski, ją.
No. No to weź sobie. Przetrwają w aucie?
Raczej tak, tak, raczej tak. Mamy sens.
Ja.
Ślimaki.
No, to są ślimaki.
Weź to ode mnie.
<laughs> Dużo takich paróweczek w cieście, nie?
Ile?
Też lubią takie rzeczy jeść.
To puszka.
No. Wygląda zupełnie jak nasz, nie? Lidl. Naprawdę zupełnie jak nasz. Trochę bardziej brudny. Marcheweczki jakie pokrojone. Elegancko. Euro 9. Groszek. Cebulka pokrojona.
Cukinia nawet patrz.
Pieczarki pokrojone. Cukinia. Brokuł oddzielony. Oferty specjalne.
Czy tu i tam jeszcze? No.
Sosy w takim plastiku, zobaczcie. Trochę dziwnie.
Czy to olej? Czy co to?
Pokaż mi Cezar. Spójrzmy z tyłu. Co ten Cezar ma?
Wszystko.
No Cezar jest z tym.
Winegret. Tutaj znowu kolejne. Co to jest? A to takie jest, o to weźmy sobie na spróbowanie. To jest taki sosik z szalotek, ja już widziałam to.
No to weź, to daj.
To może być dobre.
99 centów to weź.
99 centów, zobaczymy. No chemiura, ale zobaczymy, nie? Dla smaku.
Jo.
Winegret. Taki tanio.
No to weźmiemy, misiu.
Ten balsamiczny też tanio chyba.
Dobry.
Musztarda też, zobacz. To jest musztarda?
Co to jest?
Nie, jakiś sos, winegret.
O, musztarda. Nie, to sos. Jeszcze tam zobaczymy dalej. A winegret?
Ciekawe, dziwnie to wygląda.
Ale zużyjemy cały?
Oliwki z anchois. Euro 50.
Może majonez chcesz francuski spróbować, misiu?
Nie, majonez jest tylko jeden.
To mówię, jaki?
Jakiś żółty ten majonez w ogóle. To jest to, co w tej restauracji też był taki, nie?
No.
Żółty aż.
Musztardę bym wziął, misiu, ale takie wielkie słonie są.
A tu masz taki bernays, zobacz.
O, sos béarnaise, no.
No.
No to wielka.
Majonez Dijon. Barbecue.
No, ale są takie wielkie, my tego nie zużyjemy.
No nie zużyjemy tego, bo nie jemy ogólnie takich rzeczy, a już wzięliśmy te, tamte, te, nie?
No, tego nie jemy tego. Ale też
Zobaczcie, coś ala nasze maczugi. Euro 8, zobaczcie. <laughs> Biorę. Bekonowe, serowe. Tu jakieś takie chipsy dziwne. W kartonie. Nie wiem. A tu chorizo oczywiście. Euro 79. A szynki. No właśnie takie paszteciki malutkie na wynos, żeby sobie brać. Nie wiem, czy bardzo lubię, ale widziałam, że masa osób właśnie je coś takiego. I oczywiście małe kiełbaski. Podłużne. Zobacz mi się, jakie rzodkieweczki kochane. O, jakie czopki.
Czopki, Kaśka. Czopki.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Za te zakupy 64 euro to wszystko. Sami ocencie. No. <clears throat> Kochani,
Za 50 metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
Podsumowując tego Lidla, tak żeby zakończyć fajnie ten filmik, no to Lidl jak Lidl, sami widzieliście, bardziej taki ogarnięty i posprzątany niż na przykład Carrefour albo Leclerc. Boże, co tam się działo, słuchajcie, chyba mam jakieś takie małe przebitki, to wam wstawię dla porównania, straszny bałagan, ale Lidl, jak to Lidl, standardy, trochę więcej sera, trochę więcej puszek, trochę więcej ryby, trochę więcej pieczywa, takich bagietek, wiecie, tak jak to Francuzi tutaj uwielbiają, ale ogólnie pozytywnie. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie.